Agata, droga redakcjo, jak mam rzucić pracę? Jestem mentalną i życiową pizdą.
Może się zdarzyć każdemu.
Ale świadomość!
Świado- o to chodzi. Pierwszy krok już za tobą.
Świadomość, tak.
Już jesteś w dobrym miejscu, bo wiesz.
Źle to było.
Że tak.
<laughs>
<laughs> Teraz już tylko lepiej będzie. Ale jak ja byłbym na twoim miejscu i chciałbym tak bardzo rzucić robotę, to bym poszedł, stanąłbym na największym możliwym open space'ie, zrobił kurwa jak na dobrym weselu. Halo? Panu chuj w dupę. Tobie, kochaneczko, też chuj w dupę. Bardzo jesteś szpetna. Za każdym razem, jak mówiłam, że ładnie wyglądasz, to kłamałam. Taka paskuda, ja pierdolę, jak mężowi o tobie opowiadałem, to nie wierzył. A jak fotkę pokazałam, to się trzy dni śmiał. E, tobie, kochaneczko, z kadr, dwa chuj w dupę, bo wiem, że lubisz, bo cię widziałam z Mirkiem z księgowości. Gdzie jest szef? Wyszedł już szef. Dla pana wszystkie chuj w dupę. Wszystkie możliwe. Każdy, kto ma chuj, może tam pójść do szefa dzisiaj i ładować. A ja, szanowni państwo, tu jest wypowiedzenie, ja nic od was nie chcę, żadnych pieniędzy, ja już idę sobie. Powodzenia życzę, tobie też, Danusia, po... ciebie bardzo lubiłam, kochana, ty zadzwoń do mnie.